Nazywam się Helena Kowalska. Mam sześćdziesiąt dwa lata i mieszkam w Warszawie od ponad czterdziestu lat. Wychowałam syna Adama samotnie. Po tym jak mój mąż Tadeusz zmarł, gdy Adam miał zaledwie osiem lat, poświęciłam całe swoje życie, aby zapewnić mojemu synowi dobrą edukację i szczęśliwe dzieciństwo, mimo trudności finansowych i samotności, która często mi towarzyszyła. Adam wyrósł na wspaniałego mężczyznę. Skończył prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Dostał pracę w prestiżowej kancelarii i dwa lata temu poznał Martę, młodą architektkę. Od początku czułam, że coś jest nie tak. Jej uśmiech nigdy nie docierał do oczu, gdy byłam w pobliżu. Zawsze miała jakieś uwagi dotyczące mojego wyglądu, mojego mieszkania na Pradze, które nazywała staromodnym i zbyt tradycyjnym. Adam nigdy tego nie widział albo nie chciał widzieć. Kiedy ogłosili zaręczyny, próbowałam cieszyć się szczęściem syna. Zorganizowali eleganckie przyjęcie w restauracji z widokiem na Wisłę, gdzie Marta zaprezentowała swoją rodzinę, wykształconych, zamożnych ludzi z Krakowa. Jej matka, Krystyna, przyglądała mi się z góry, jakbym była jakimś eksponatem muzealnym. Więc to pani jest tą słynną mamą Adama? Myślałam, że będzie pani inaczej wyglądać. Te słowa zapadły mi w pamięć. Przez rok przygotowań do ślubu Marta stopniowo odsuwała mnie od wszelkich decyzji. Helena, to naprawdę nie jest konieczne, żebyś przychodziła na degustację menu. Mamy określony gust z Adamem. Helena, nie musisz uczestniczyć w wyborze sali. Zajmiemy się tym sami. Adam za każdym razem przepraszał mnie wzrokiem, ale nigdy nie stanął w mojej obronie. Dzień przed ślubem odbywał się wieczór kawalerski i panieński. Adam pojechał z kolegami do jakiegoś klubu, a ja zostałam sama w mieszkaniu. Zadzwoniła do mnie Marta, co mnie zaskoczyło. Helena, zapomniałam ci powiedzieć, że fryzjer będzie u ciebie jutro o szóstej rano. Umówiłam cię na specjalną fryzurę, żebyś wyglądała stosownie na naszym weselu. Podziękowałam jej, myśląc, że może to jakiś gest pojednania. Przygotowałam sukienkę, którą kupiłam na wyprzedaży. Granatową, skromną, ale elegancką. Kosztowała mnie fortunę. Wydałam na nią połowę emerytury. Chciałam wyglądać godnie jako matka pana młodego. Zasnęłam z myślą, że może jednak wszystko będzie dobrze. Obudziłam się o piątej trzydzieści, żeby przygotować się na wizytę fryzjera. Dokładnie o szóstej rozległ się dzwonek do drzwi. Otworzyłam, ale na korytarzu nikogo nie było. Tylko mała koperta leżała na wycieraczce. Otworzyłam ją, myśląc, że to może jakaś instrukcja od fryzjera. W środku był krótki list napisany eleganckim, starannym pismem Marty. Droga Heleno, nie będzie żadnego fryzjera. Chciałam tylko upewnić się, że wstaniesz wcześnie i znajdziesz ten list. Adam zasługuje na idealny ślub, a ty zawsze byłaś jak cień zawieszony nad naszym szczęściem. Twój staroświecki styl, twoje mieszczańskie maniery. Adam jest teraz częścią innego świata.
Mojego świata. P S. Sprawdź swoje włosy. Wczoraj, gdy byłaś u sąsiadki, weszłam do twojego mieszkania. Dodałam specjalny składnik do twojego szamponu. Teraz masz wygląd, który naprawdę do ciebie pasuje. Stary i zużyty. Pobiegłam do łazienki z sercem walącym jak młot. Spojrzałam w lustro i krzyknęłam z przerażenia. Moje siwe, ale zawsze zadbane włosy zniknęły. Na mojej głowie były tylko nieliczne kępki. Reszta wypadła, pozostawiając mnie prawie łysą. Moje dłonie drżały, gdy dotknęłam skóry głowy. Osunęłam się na podłogę łazienki, nie mogąc uwierzyć, że to dzieje się naprawdę. Dziś miał być ślub mojego jedynego syna, a ja wyglądałam jak chora na raka pacjentka po chemioterapii. Łzy spływały mi po twarzy, gdy próbowałam zrozumieć, jak kobieta, która miała stać się częścią mojej rodziny, mogła zrobić mi coś tak okrutnego. Zadzwonił telefon. To był Adam. Mamo, wszystko w porządku? Będę po ciebie za dwie godziny, bądź gotowa. Nie mogłam mu powiedzieć. Nie w dniu jego ślubu. Nie mogłam zrujnować tego dnia. Tak, synku, wszystko, wszystko w porządku. Będę gotowa. Rozłączyłam się i spojrzałam ponownie w lustro. Miałam dwie godziny, aby znaleźć rozwiązanie. Nie wiedziałam jeszcze, co zrobię, ale jedno było pewne. Nie pozwolę, by Marta wygrała. Nie wiedziałam jeszcze jak, ale ten dzień miał okazać się zupełnie inny, niż planowała moja przyszła synowa. Siedziałam na brzegu wanny, próbując zapanować nad drżeniem rąk. Zostało mi mniej niż dwie godziny do przyjazdu Adama. Z głową prawie całkowicie łysą i sercem pełnym bólu, musiałam podjąć decyzję. Pierwsze, co przyszło mi do głowy, to zadzwonić i powiedzieć, że jestem chora. Ale wiedziałam, że Adam przyjechałby do mnie natychmiast. Zobaczyłby, co się stało i ślub zostałby odwołany. Mimo okrucieństwa Marty, nie mogłam tego zrobić mojemu synowi. Nagle przypomniałam sobie o Krystynie, mojej sąsiadce z trzeciego piętra. Przed laty przeszła chemioterapię i nosiła perukę. Może wciąż ją ma? Narzuciłam na siebie szlafrok i chustkę na głowę, po czym pobiegłam na górę. Krystyna otworzyła drzwi i natychmiast zrozumiała, że coś jest nie tak. Helena, mój Boże, co się stało? Kiedy zdjęłam chustkę i pokazałam moją głowę, Krystyna zaprowadziła mnie do środka. Opowiedziałam jej wszystko. Pokazałam list od Marty. Oczy Krystyny napełniły się łzami, a potem gniewem. Ta dziewczyna powinna odpowiedzieć za to, co zrobiła. To jest napaść, Helena. Powinnaś zadzwonić na policję. Nie mogę, nie dziś. Dziś jest ślub Adama. Krystyna pokręciła głową, ale rozumiała. Weszła do sypialni i wróciła z kartonem. Mam dwie peruki. Jednej używałam na co dzień, a drugą na specjalne okazje. Weź tę elegancką. Jest z prawdziwych włosów, bardzo podobnych do twoich. Kiedyś miałam podobny kolor. Peruka była piękna, siwa, ale z delikatnymi blond refleksami, w klasycznym upięciu. Gdy ją założyłam i spojrzałam w lustro, z ulgą zauważyłam, że wygląda bardzo naturalnie. Krystyna pomogła mi ją dopasować, używając specjalnych klipsów, by nie zsunęła się podczas uroczystości. Helena, musisz coś zrobić w tej sprawie.
Nie możesz pozwolić, by ta kobieta weszła do twojej rodziny i niszczyła cię w ten sposób. Wiem, Krystyno, ale najpierw muszę dotrzeć do końca tego dnia. Wróciłam do mieszkania i zaczęłam się szykować. Włożyłam granatową sukienkę, delikatny makijaż, perłowe kolczyki, prezent od Tadeusza sprzed lat. Wyglądałam godnie, jak matka pana młodego powinna wyglądać. Nikt by nie pomyślał, co kryje się pod peruką. Dzwonek do drzwi oznajmił przybycie Adama. Gdy otwierałam, moje serce biło jak szalone. Mój syn stał przede mną w eleganckim garniturze, tak przystojny i szczęśliwy. Mamo, wyglądasz pięknie. Ta fryzura to coś nowego? Bardzo ci pasuje. Zmusiłam się do uśmiechu. Tak, pomyślałam, że to specjalna okazja. W drodze do kościoła świętej Anny na Starym Mieście Adam opowiadał mi o przygotowaniach, o tym, jak Marta wszystko idealnie zaplanowała. Z trudem powstrzymywałam łzy. Czy mój syn naprawdę nie widział, jaka jest jego wybranka? Przed kościołem czekali już goście. Rodzina Marty, elegancka, dumna, bogata, zajmowała pierwsze ławki. Zostałam posadzona w drugim rzędzie, mimo że jako matka pana młodego powinnam być w pierwszym. Kolejne upokorzenie, ale przełknęłam je w milczeniu. Gdy Marta weszła do kościoła w sukni od znanego projektanta, wyglądała jak z bajki. Adam patrzył na nią z zachwytem. Zauważyłam, jak Marta zerknęła na mnie z zaskoczeniem, a potem z irytacją. Spodziewała się zobaczyć mnie załamaną, z chustką na głowie albo w czapce, a nie elegancką, z pięknie ułożonymi włosami. Podczas ceremonii myślałam intensywnie. Coś we mnie pękło. Przez całe życie byłam cicha, ustępliwa. Zawsze stawiałam dobro innych nad swoim. Poświęciłam wszystko dla Adama, a teraz miałam stać z boku i patrzeć, jak wchodzi w życie z kobietą, która była zdolna do takiego okrucieństwa. Co jeszcze Marta byłaby w stanie zrobić? Jak traktowałaby wnuki, gdyby kiedyś się pojawiły? Po ceremonii odbył się elegancki obiad w Pałacu Kultury i Nauki, w restauracji z widokiem na panoramę Warszawy. Goście jedli wyrafinowane potrawy, pili szampana, wygłaszali toasty. Ja siedziałam przy stoliku z dalekimi krewnymi Adama, odizolowana od głównego stołu. W pewnym momencie zauważyłam, że Marta szepcze coś do ucha Adamowi, patrząc w moim kierunku. Adam wydawał się zakłopotany, ale skinął głową. Po chwili podszedł do mnie. Mamo, Marta pomyślała, że może chciałabyś już wrócić do domu? Wiemy, że takie długie uroczystości mogą być męczące w twoim wieku. Poczułam, jakby ktoś wbił mi nóż w serce. Mój własny syn w dniu swojego ślubu próbował mnie grzecznie wyprosić z przyjęcia na życzenie swojej żony. Rozumiem, Adam, ale jeszcze zostanę na tort. Przecież to ważny moment. Adam wyglądał na zmieszanego. Oczywiście, mamo, jak chcesz. Gdy odszedł, poczułam, że ktoś siada obok mnie. To była Krystyna. Zaprosiłam ją jako osobę towarzyszącą, nie chcąc przychodzić sama. Jak się trzymasz, Helena? Ledwo, Krystyno. Ale podjęłam decyzję.
Nie będę dłużej milczeć. Sięgnęłam do torebki i wyjęłam list od Marty. Przez całą ceremonię i początek przyjęcia zastanawiałam się, co powinnam zrobić. Teraz wiedziałam. Nie chodziło tylko o mnie. Chodziło o przyszłość mojego syna z kobietą zdolną do takiego okrucieństwa. Co zamierzasz zrobić? Zapytała Krystyna, widząc determinację w moich oczach. Za chwilę będą kroić tort. Wszyscy będą patrzeć. I wtedy powiem prawdę. Krystyna ścisnęła moją dłoń. Jestem z tobą. Cokolwiek się stanie. W sali rozległo się delikatne pukanie w kieliszek. Nadszedł czas na tort weselny. Adam i Marta stanęli przy pięciopiętrowym dziele cukierniczym, uśmiechając się do fotografa. Marta wyglądała na triumfującą, pewną, że wszystko poszło po jej myśli. Wstałam powoli, ściskając list w dłoni. To był moment, który zmieni wszystko. Nie byłam już tą samą Heleną, którą byłam rano. Coś we mnie się zmieniło. Może to była siła, której zawsze mi brakowało, a może po prostu miarka się przebrała. Ruszyłam w stronę młodej pary, czując na sobie spojrzenia gości. W mojej głowie układałam słowa, które za chwilę miałam wypowiedzieć przed dwustu osobami. Sala bankietowa Pałacu Kultury i Nauki lśniła elegancją. Kryształowe żyrandole odbijały światło, tworząc magiczną atmosferę. Dwieście par oczu skierowało się na Adama i Martę, którzy stali przy torcie, uśmiechając się do zdjęć. Podeszłam bliżej, czując, jak serce wali mi w piersi. Marta zauważyła mnie pierwsza. Jej uśmiech stężał na moment, gdy zobaczyła, że zmierzam w ich kierunku z listem w dłoni. Czy mogę prosić o uwagę? Powiedziałam głośno, zaskakując samą siebie siłą swojego głosu. Sala powoli cichła. Adam spojrzał na mnie zaskoczony. Mamo, wszystko w porządku? Nie, Adam, nic nie jest w porządku. Odpowiedziałam, po czym zwróciłam się do gości. Przepraszam, że przerywam ten moment, ale muszę coś powiedzieć. Coś, co wydarzyło się dziś rano. Marta zbladła. Zrobiła krok w moją stronę, próbując przejąć kontrolę nad sytuacją. Helena, myślę, że jesteś zmęczona. Może Adam powinien odprowadzić cię do domu. Nie jestem zmęczona, Marto. Jestem wstrząśnięta tym, co zrobiłaś. Odwróciłam się do gości. Dziś rano obudziłam się i znalazłam list od mojej synowej. List, w którym przyznała się, że dodała coś do mojego szamponu, co sprawiło, że straciłam prawie wszystkie włosy. Szmer niedowierzania przeszedł przez salę. Adam stał jak skamieniały, patrząc to na mnie, to na Martę. To nieprawda, wykrzyknęła Marta. Ona zmyśla. Zawsze chciała zniszczyć nasz związek. Rozwinęłam powoli list i zaczęłam czytać. Droga Heleno, nie będzie żadnego fryzjera. Chciałam tylko upewnić się, że wstaniesz wcześnie i znajdziesz ten list. Adam zasługuje na idealny ślub, a ty zawsze byłaś jak cień zawieszony nad naszym szczęściem. Twój staroświecki styl, twoje mieszczańskie maniery. Adam jest teraz częścią innego świata. Mojego świata. P S. Sprawdź swoje włosy. Wczoraj, gdy byłaś u sąsiadki, weszłam do twojego mieszkania. Dodałam specjalny składnik do twojego szamponu. Teraz masz wygląd, który naprawdę do ciebie pasuje. Stary i zużyty.
Gdy skończyłam czytać, w sali zapadła grobowa cisza. Adam stał nieruchomo, jakby nie mógł przetworzyć tego, co usłyszał. Marta wyglądała, jakby chciała zapaść się pod ziemię. To nie mój list, krzyknęła w końcu. Ona to sfabrykowała. Nie macie dowodu, że to ja napisałam. Wtedy Adam powoli wziął list z moich rąk. Przyjrzał się mu uważnie. To twoje pismo, Marta. Poznaję je. I twój papier listowy z monogramem. Jego głos był cichy, ale każde słowo zdawało się rozbrzmiewać w ciszy, która zapadła w sali. Adam, to nieporozumienie. Marta próbowała chwycić go za rękę, ale on cofnął się. Czy to prawda? Czy naprawdę to zrobiłaś mojej matce? Marta rozejrzała się po sali, widząc szok i oburzenie na twarzach gości. Jej własna matka patrzyła na nią z niedowierzaniem. Ona zawsze wtrącała się w nasze życie, wykrzyknęła w końcu Marta, tracąc panowanie nad sobą. Zawsze była między nami, ze swoimi starymi zwyczajami, ze swoją przeszłością, której nie mogłeś zapomnieć. Chciałam, żebyś wreszcie odciął się od tego wszystkiego. Jej słowa potwierdziły wszystko. Adam cofnął się o krok, jakby został uderzony. Jak mogłaś? Zapytał cicho. Jak mogłaś zrobić coś takiego kobiecie, która wychowała mnie samotnie po śmierci ojca? Kobiecie, która pracowała na dwa etaty, żebym mógł skończyć studia? Odwrócił się do mnie, a jego oczy były pełne bólu i wstydu. Mamo, przepraszam. Przepraszam, że nie widziałem, jaka ona jest. Przepraszam, że nie słuchałem, gdy próbowałaś mi powiedzieć. Przez moment staliśmy w ciszy, a całe przyjęcie zamarło wokół nas. Nagle poczułam, że muszę zrobić jeszcze jedno. Powoli podniosłam ręce do głowy i zdjęłam perukę. Kilka kobiet westchnęło z przerażeniem. Moja prawie łysa głowa, z kilkoma pozostałymi kępkami włosów, była dowodem okrucieństwa, którego doświadczyłam. To jest prawdziwy obraz tego, co zrobiła Marta. Nie tylko mnie, ale tobie, Adam. Bo ktoś, kto potrafi zrobić coś takiego matce swojego męża, nie jest zdolny do prawdziwej miłości. Krystyna podeszła do mnie i objęła mnie ramieniem, podając mi z powrotem perukę. Marta stała sama, opuszczona nawet przez swoją rodzinę. Jej matka odwróciła wzrok, a ojciec patrzył na nią z rozczarowaniem, którego nigdy nie zapomni. Adam zdjął obrączkę z palca i położył ją na stole obok tortu weselnego. Przykro mi, Marta. Nie ma ślubu. Nie ma małżeństwa. Nie po czymś takim. Wziął mnie za rękę i wyprowadził z sali, podczas gdy goście zaczęli wstawać od stołów, szepcząc między sobą. Niektórzy od razu zaczęli wychodzić, inni otoczyli Martę, żądając wyjaśnień. Na zewnątrz Pałacu Kultury, w ciepły warszawski wieczór, Adam i ja usiedliśmy na ławce. Założyłam z powrotem perukę, a on objął mnie ramieniem. Przepraszam, mamo, byłem ślepy. Nie ty pierwszy zakochałeś się w niewłaściwej osobie, synku. Ważne, że prawda wyszła na jaw, zanim było za późno. Siedzieliśmy tak długo, patrząc na oświetloną panoramę Warszawy.
Ludzie przechodzili obok nas, pary trzymające się za ręce, rodziny z dziećmi, turyści robiący zdjęcia. Zwykłe życie toczyło się dalej, przypominając nam, że po każdej burzy przychodzi spokój. Co teraz, mamo? Zapytał w końcu Adam. Teraz? Teraz wracamy do domu. Jutro będzie nowy dzień. A twoje włosy? Uśmiechnęłam się lekko. Odrosną. Włosy zawsze odrastają, Adam. I czasem trzeba coś stracić, żeby zyskać coś ważniejszego. Kilka tygodni później siedziałam u fryzjera na Nowym Świecie. Moje włosy zaczęły odrastać. Krótkie, ale gęste. Fryzjerka zaproponowała modną, krótką fryzurę, która podkreślała moje rysy twarzy. Pani Heleno, nigdy by mi nie przyszło do głowy, że tak krótkie włosy mogą pani tak pasować, powiedziała, układając moje nowe uczesanie. Adam czekał na mnie przed salonem. Po anulowaniu ślubu wrócił do mieszkania, które kiedyś dzieliliśmy, zanim wyprowadził się do Marty. Potrzebował czasu, by dojść do siebie. Marta próbowała się z nim kontaktować, wysyłała listy z przeprosinami, ale on pozostał nieugięty. Niektóre rzeczy nie mogą być wybaczone łatwo, a niektóre wcale. Gdy wyszłam z salonu, Adam gwizdnął z podziwem. Mamo, wyglądasz niesamowicie. Ta fryzura odmładza cię o dobre dziesięć lat. Uśmiechnęłam się, czując nową pewność siebie. To, co miało być upokorzeniem, stało się początkiem czegoś nowego. Wiesz, Adam, czasem w życiu przychodzą chwile, które wydają się końcem świata. Ale potem okazuje się, że to był tylko koniec jednego rozdziału i początek nowego. Ruszyliśmy wzdłuż ulicy, kierując się w stronę Starego Miasta. Warszawa lśniła w słońcu, pełna życia i możliwości. Niektórzy ludzie oglądali się za mną, sześćdziesięcioletnią kobietą z modną, krótką fryzurą, idącą pewnym krokiem u boku przystojnego syna. Tamtego dnia straciłam włosy, ale odzyskałam coś ważniejszego – swoją godność i szacunek syna. A to było warte każdego przeżytego upokorzenia. Marta nigdy więcej nie pojawiła się w naszym życiu. Słyszałam, że wyprowadziła się do Krakowa, uciekając przed plotkami i wstydem. Jej rodzice przysłali mi list z przeprosinami i bukiet kwiatów. Wybaczyłam im. W końcu oni też zostali oszukani przez własną córkę. A ja? Ja zaczęłam nowy rozdział życia. Z krótkimi włosami, które tak naprawdę okazały się być moim atutem. Z nową pewnością siebie i z wiedzą, że niektóre burze przychodzą nie po to, by nas zniszczyć, ale by oczyścić drogę przed nami. Dziś, gdy opowiadam tę historię, nie czuję już bólu ani upokorzenia. Czuję tylko wdzięczność za lekcję, którą otrzymałam, że prawda, bez względu na to, jak bolesna, zawsze jest najlepszą drogą i że czasem musimy stracić coś, co wydaje się ważne, by odkryć, co naprawdę ma znaczenie.